Witam Was bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszego naszego scenariusza to jest postępowanie z pacjentem, u którego podejrzewamy obrzęk płuc. Nasze zajęcia jak zawsze będą składały się z czterech części. Pierwsza część to będzie prebriefing trwający około 10 minut. Później będziemy mieli zapoznanie się ze sprzętem. Będzie to około 20 minut. Przeprowadzimy scenariusz też przez około 20 minut i debriefing, który będzie trwał około 30 minut.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Pawiszewska, jestem pielęgniarką na Szpitalnym Oddziale Ratunkowym. Czy wyraża Pani zgodę na przeprowadzenie wywiadu oraz podjęcie czynności leczniczych?
Tak, tak.
Dobrze, Klaudio, poproszę Cię o zmierzenie parametrów, a Ciebie, Łukasz, o zapewnienie drożności wkłucia. Możesz podłączyć jakąś kroplówkę 100 ml chlorku sodu 0,9% w celu zabezpieczenia wkłucia. Pani Anno, proszę mi powiedzieć, od kiedy pojawiła się duszność i w jakich okolicznościach?
Jest mi duszno od kilku godzin. Tak naprawdę to od rana źle się czułam. Trochę sprzątałam w mieszkaniu, ale nie mogłam wszystkiego zrobić, bo się źle czułam. Tak mi było ciężko oddychać.
A czy oprócz duszności odczuwa Pani inne dolegliwości, na przykład ból?
Nie, jest mi duszno, tak mogę złapać powietrze i tak mi bardzo łomocze serce.
A czy ta duszność trwa cały czas od momentu pojawienia się?
Teraz jest mi duszno. Rano było duszno, ale jak mąż wezwał pogotowie, to przyjechali i coś mi dali. Trochę <coughs> było lepiej, ale teraz znowu jest mi duszno.
A jaki charakter ma ta duszność, jakby ją miała Pani opisać?
No teraz to nawet jak siedzę, to mi ciężko oddychać. Tak mi duszno, brakuje mi powietrza.
A jak Pani myśli, czy coś nasiliło tę duszność?
Nie wiem, może to, że próbowałam sprzątać, a teraz jak jechałam karetką, to my mieszkamy daleko i tak trochę mnie wytrzęsło.
A czy miała Pani już tego typu duszności w przeszłości?
Tak, tak były. Już kilka razy byłam w szpitalu z tego powodu.
A proszę mi powiedzieć, czy leczy się Pani przewlekle na coś?
Tak, leczę się na ciśnienie. Na ciśnienie się leczę.
Czy przyjmuje Pani jakieś leki w związku z tym?
Tak, tak przyjmuję. Biorę rano te leki.
Mhm. A jakie to są leki?
Nie pamiętam. <coughs> Ale dałam tym panom z pogotowia karteczkę. Mąż im dał. Tam jest <coughs> napisane.
Mhm, dobrze. A kiedy ostatnio była Pani u lekarza?
Byłam ostatnio miesiąc temu.
Czy zlecone były jakieś badania?
Były.
I wykonane zostały te badania? Co to było?
Tak, tak były. Takie z krwi. Lekarz mówił, że <coughs> wszystko jest dobrze.
A proszę mi powiedzieć, czy systematycznie przyjmuje Pani te leki zlecone przez lekarza?
Tak, staram się. Ale ostatnio wystarczyło na miesiąc i przez 3 dni nie miałam, bo u lekarza były kolejki i nie mogłam się zapisać. Wizytę mam za kilka dni.
Dobrze, i przepraszam bardzo, jeszcze muszę zadać takie pytanie. Kogo mogę upoważnić odnośnie informowania na temat Pani stanu zdrowia i na wypadek śmierci?
No, mojego męża, Jana Dąb.
Dobrze, a czy pracuje Pani? Jak tak, to w jakim zawodzie?
Tak, jestem księgową. Pracuję zawodowo.
Dobrze. Klaudia, jak parametry?
Tętno 80, saturacja 60, ciśnienie 138 na 80, temperatura 36,8.
Dobrze. Chwileczkę, dobrze?
Proszę sobie oddychać spokojnie. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, bo zauważyłam tutaj na nogach u Pani obrzęki. Proszę mi powiedzieć, od kiedy Pani je ma? Pani Anno? Od kiedy ma Pani te obrzęki?
Ja początkowo to już je widziałam kilka dni temu, ale tak naprawdę to nasiliły się od wczoraj.
Mhm. Dobrze. To jeszcze osłuchamy klatkę piersiową, dobrze? Dobrze, proszę sobie oddychać głęboko.
Chyba coś jest mi tak duszno. Jest mi...
Jeszcze troszeczkę, proszę, pomożesz mi?
Słuchajcie, parametry spadają.
Wezwij lekarza.
Nie ma lekarza, pielęgniarka specjalistka będzie za 2 minuty.
Klaudia, jak?
Mamy migotanie komór.
Włączysz? Jak?
Bez zmian. 9:30.
Na razie bez zmian.
Utrzymujące się migotanie. Kiedy ma być pielęgniarka specjalna?
Za 2 minuty.
Dobra.
30.
Dobra, przyjmuję.
Dzień dobry, co się stało?
Pacjentka przewieziona przez zespół ratownictwa medycznego. Obrzęk płuc. Zostały jej podane leki jeszcze w karetce. My zdążyliśmy zabrać tylko wywiad.
Dobrze, kontynuujcie.
Dalej migotanie.
No, pani Aniu.
Przerwij na chwilę, proszę. Analiza. Sprawdź tętno. Ola.
Brak tętna.
Uciskamy dalej. Ładowanie 200 J moc. Zablokujcie wlew. Zabieramy tlen. Odsuń się. Wyładowanie. Kontynuujemy. Proszę Cię, Łukasz, podaj 1 mg adrenaliny. Przerwij wentylację. Proszę przygotuj zestaw do intubacji. Laryngoskop, rurka siódemka. Dziękuję. Przerwij proszę uciskanie klatki piersiowej. Możesz kontynuować.
Mhm.
Uszczelnij mankiet. Proszę sprawdź, osłuchaj, czy dobrze jest umiejscowiona rurka intubacyjna.
Jest dobrze.
Kontynuuj.
Nie.
Przerwijcie na chwilę. Analiza. Sprawdź tętno, proszę.
Brak tętna.
Kontynuujcie. Ładowanie moc 300 J. Odsunąć się, nastąpi wyładowanie. Poczekajcie. Wentyluj, wentyluj.
Jest ok.
Wróciła.
Okej, to respirator.
Wentyluj pacjenta dalej.
Udało się.